Witam w kolejnej odsłonie przeprowadzki za miasto. Dzisiejsza propozycja to prawdziwa gratka, a właściwie cała sekwencja wyjątkowych okoliczności. Ale zacznijmy od podstaw, czyli od naszej nieruchomości. To wspaniale położony, trzykondygnacyjny dom z lat dziewięćdziesiątych z pięcioma sypialniami i olbrzymim salonem. Wręcz zatopiony w bardzo starannie pielęgnowanym i świetnie przygotowanym pod wypoczynek trzydziesto, a może nawet czterdziestoletnim ogrodzie. Cieszącym oko właścicieli i posiadającym tę podstawową, w żaden sposób nie do osiągnięcia w nowym domu zaletę. Po prostu już jest. I co najistotniejsze, cała nieruchomość, działka, dom, ogród z wyjątkowo atrakcyjną ceną. Lokalizacja to kolejna wyjątkowość. Rozległe osiedle luźno rozrzuconych domów gwarantujące ciszę i prywatność. Ruchliwe drogi przelotowe są wystarczająco daleko, aby nie zakłócać spokoju i wystarczająco blisko, aby szybko wydostać się stąd w kierunku Krakowa, Wieliczki, Myślenic czy Bochni. Jesteśmy bowiem w Dobczycach, urokliwej i dynamicznie rozwijającej się miejscowości, słynnej przede wszystkim z pieczołowicie odrestaurowanego średniowiecznego zamku i klimatycznego jeziora Dobczyckiego. To wręcz idealne miejsce na spacery, nie tylko w weekendy i super wypoczynek, na przykład z pieskiem, z wnukami, dziećmi i tak dalej, i tak dalej. W centrum, oprócz siedziby gminy, licznych sklepów i punktów usługowych, znajdziecie również restaurację, kawiarnię czy kultową wręcz lodziarnię. A tuż obok, na drugim brzegu Raby, są aż dwa centra handlowe. Centrum handlowe Jan z wyjątkowym, naprawdę wyjątkowym marketem spożywczym, uzupełnionym przez kilka specjalistycznych sklepów, aptekę oraz sąsiadującym z nim sklepem ogrodniczym oraz drugie centrum z sieciówkami Rossmannem, Pepco, Media Expert i Biedronką.
Tuż obok jedna z przychodni zdrowia w Dobczycach oraz stacja diagnostyczna. I to wszystko plus szkoły, przedszkola, rewelacyjny ośrodek kultury i sportu w Dobczycach w promieniu zaledwie kilkuset metrów, a w przypadku centrów handlowych ledwie półtora kilometra od naszej posesji. Z domu, z naszej oferty dotrzecie wszędzie właśnie tam, w ciągu kilku minut samochodem lub góra kilkunastu na piechotę. Reasumując, jeżeli znacie Dobczyce, doskonale wiecie, że świetnie się tutaj mieszka i ta lokalizacja domu jest po prostu rewelacyjna, a cała nieruchomość godna polecenia. Jeżeli nie znacie Dobczyc, powinniście jak najszybciej tutaj przyjechać, poznać je, zachwycić się ich atmosferą i komfortem życia. Oraz oczywiście zamieszkać przy ulicy Piastowskiej w domu z naszej oferty. Serdecznie zapraszam do Dobczyc na Piastowską. Do zobaczenia.